Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, z tej strony Ania i witam Was ponownie na moim kanale. Jak widzicie, przychodzę dzisiaj w perspektywie szafy, mojej szafy, może nie do końca mojej szafy, no połówki szafy i myślę części drugiej połówki, którą sobie po prostu przygarnęłam, <laughs> ale nie o tym teraz mowa. I jeśli jesteście ciekawi, co dzisiaj dla Was przygotowałam, przeglądniemy sobie troszkę tej szafy, więc jeśli jesteście ciekawi, to bierzcie coś do picia, bierzcie coś do jedzenia i zapraszam do oglądania. Dobra kochani, powiem tak. Jak wiecie, są teraz mega trendy na minimalistyczne ubrania i jakby szafa kapsułowa i rzeczy, które trzeba mieć w szafie i rzeczy, które powinny być w szafie. Mm, od razu już tutaj Was zapewniam, ta szafa do minimalistycznej szafy nie należy, ale zaraz się przekonacie, jak przesunę te drzwi. I mam nadzieję, że tu nic z niej nie wyleci. Nie no, nie będę ukrywać, delikatnie się przygotowałam i troszkę tam poukładałam, <laughs> ale kochani, ale nie jest tak źle, myślę, i tak jakoś w miarę trzymam porządek, albo przynajmniej tak mi się wydaje, że go trzymam w tej szafie. Nie wiem, czy tylko mi, ale bardzo dużo wyświetla mi się właśnie różnych propozycji typu e, szafa kapsułowa, basiki, które musisz mieć w szafie, różne must have'y, które musisz mieć w szafie, no po prostu rzeczy, które w szafie muszą być. I postanowiłam, że wpiszę sobie w internecie dziesięć rzeczy, które muszą być w szafie. No bo jakby mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach kierujemy się trochę, nie chcemy tych ubrań kupować za dużo, ale potem mimo wszystko jednak i tak się trochę ich kupuje. No i tak stwierdziłam, że przejrzę sobie te dziesięć rzeczy, które jakby powtarzały się w wielu, w wielu filmach i w artykułach, czy ja w ogóle takie rzeczy mam w swojej szafie. To mnie bardzo ciekawi, no bo ubrań mam sporo, ale w sumie nie aż tak dużo. Mam <laughs> Myślę, że znalazłoby się miejsce jeszcze na kilka nowych ubrań, ale tak na serio żartuję, no mam trochę ubrań, ale kiedyś miałam zdecydowanie więcej ubrań, teraz nie mam ich aż tak dużo, tak mi się wydaje. <laughs> No mam jeszcze tam dwie szafeczki oprócz tej szafy, więc no, no dobra, zostawmy tą kwestię, czy mam dużo ubrań, czy nie, gdzieś z boku. Zobaczmy, czy mam po prostu te dziesięć ubrań, które powtarzały mi się najbardziej. Sprawdzę, czy mam te rzeczy, a następnie sprawdzę, czy faktycznie idzie je wystylizować tak, żeby były one takimi basicami, jak to są opisywane. Przekonamy się, a teraz otwieram już tą szafę. Proszę. Sezamie, otwórz się.
Wydaje mi się, że nie jest źle. Jak widzicie, przewija się trochę kolorów, trochę czarnego, trochę białego. I zaczniemy sobie od pierwszej rzeczy, która zdecydowanie pojawiała się bardzo często i będzie to trench, płaszcz, klasyczny trench, klasyczny płaszcz. Mam ten trench akurat z drugiej strony, <laughs> z drugiej strony szafy. Mam jeden trench. Tu muszę uważać, bo nie wiem, czy z drugiej strony jest też tak poukładany. Jest to trench z H and M-u. Jest on dosyć mocno wygnieciony, bo szczerze powiedziawszy nosiłam go dosyć rzadko, bardziej noszę go na wiosnę niż jesienią, no zimą byłoby mi w nim za zimno. On jest właśnie z wierzchu bawełniany, a podszewka to poliester. E, z tym, że no on, on jest w rozmiarze L i on jest duży, fajnie, ja lubię, ja lubię oversize i spoko, ale czasami, e, czasami mnie on trochę denerwuje, nie wiem, e, jakoś tak, em, może odcień tego beżu nie jest aż taki do końca jak ja, e, ja lubię, aczkolwiek nie powiem, no bo jest to raczej trench, który pasuje właśnie do wszystkiego, więc pierwszą rzecz z listy tych rzeczy mam tutaj w mojej szafie. Zobaczymy, czy mam następną. Jeśli chodzi o to, czy się zgadzam, czy się nie zgadzam z trenczem, no to bym powiedziała, że się tutaj nie zgadzam. Wydaje mi się, że jednak mimo wszystko nie każdy, nie każda dziewczyna, nie każda kobieta um, nosi trench. Jest fajnie mieć go w swojej szafie, okej, jakby wiemy, że go mamy, ale czy to jest taki must have, który zawsze nam buduje e, szafę? Nie wiem. E, myślę, że jest dużo osób, które jednak chętniej wybiorą na przykład kurtkę jeansową, a kurtka jeansowa z kolei nie przewijała się tak często, więc wiadomo, co zdanie, co opinia, co człowiek to opinia, ale jeśli ja miałabym powiedzieć osobiście, to zamiast trencha wybrałabym kurtkę jeansową. Jest to rzecz, po którą częściej sięgam, jeśli chodzi właśnie o wiosnę i to, no tutaj trench możemy przemycić też na jesień, ale z drugiej strony no na jesień no to już mamy przeważnie jakieś kurtki, więc tutaj nie do końca się z tym zgadzam, ale jest to rzecz, która przewijała się bardzo często. Oczywiście następną rzeczą są dżinsy. sto procent się z tym zgadzam. Zgadzam się, że to muszą być dżinsy, ale, ale <laughs> jeansów jest, nie wiem, pięćdziesiąt rodzajów, no więc e, mam mieć tylko jedne te dżinsy, czy jakby, no bo jakby dżinsy, nie, nie mogłabym mieć tylko jednej pary dżinsów, bo wiosną i latem lubię nosić jasne, natomiast jesienią i e, zimą lubię nosić ciemne. To na przykład do pracy, czy W jakichś różnych sytuacjach w ogóle muszę mieć ciemne i czarne, więc jakby oczywiście, jak ja wiecie, ja szukam idealnych jeansów. Chcę powiedzieć, że mam jeansy, które lubię, ale czy to są te idealne? Czy to są te idealne? To nie wiem, a myślę, że jeśli chodzi właśnie o ten element w szafie, to to musi być, wiecie, takie, takie jeansy, takie, które po prostu uwielbiamy. Mój aktualny model jeansów, które uwielbiam, to są to jeansy, które kupiłam w wyprzedaży w Zarze. I mam je krótko, ale już są moje, <laughs> moimi ulubionymi. I, ale wiem, że to będą jeansy, których zimą nie założę, bo są troszkę za jasne. Więc przydałaby mi się druga para, żeby były troszkę ciemniejsze. Ale jeśli chodzi właśnie o, o te jeansy, no to są to proste jeansy. Wychodzi na to, że mam kolejny element, który jest w tych rzeczach, ale nie jestem do końca taką osobą, która by powiedziała, hmm, e, to są moje naprawdę wymarzone dżinsy. Niestety wymarzonych i takich najlepszych z najlepszych jeszcze nie znalazłam, albo po prostu na mnie nie szyją, ale albo może je w końcu jeszcze znajdę. I teraz marynarka. Marynarka. Czy może być tylko jedna marynarka? No nie ma takiej możliwości. Jest zbyt ogólnikowe dla mnie pojęcie, więc to musi być marynarka krótsza, dla mnie must have. Musi być marynarka oversize'owa i fajnie jest mieć też dłuższą, wytaliowaną z kolei, bo też to się fajnie układa. Ale jeśli oczywiście chodzi o taką, która będzie pasowała do wszystkiego, która miałaby być marynarką basicową, no to myślę, że zdecydowanie czarna marynarka tutaj wchodzi właśnie w grę, no bo jednak, no bo jednak czarny jest kolorem, który najłatwiej chyba przemycić. Jednak pasuje prawie że do wszystkiego, można powiedzieć. No ale z drugiej strony na lato czy wiosnę muszę mieć marynarkę jasną i bez jasnej sobie nie wyobrażam, nie ma takiej opcji. Gdybym miała wybierać spośród tych dwóch, to nawet chyba wolałabym zostawić sobie tą opcję jasnej marynarki na lato, niż wybierać ciemną marynarkę. Gdybym miała powiedzieć taką ulubioną marynarkę, i teraz mam tutaj troszkę chyba zdziwienie, bo ta marynarka, którą chciałam Wam pokazać, teraz mi się kojarzy, szukam jej i szukam, a ona chyba została u moich rodziców. <laughs> Więc pokażę też jedną sztukę, którą bym wybrała z mojej szafy jako ulubione. No to drugą marynarką byłaby to biała marynarka. Wiecie jak to, kilka rzeczy wisi na jednym wieszaku. <laughs> I jeśli chodzi właśnie o tą marynarkę, no to byłaby to ta biała marynarka, oversize'owa marynarka z znowu z H and M-u, ale fajna biała marynarka pasuje właśnie do wszystkiego. Bez niej nie mogłoby być mojej szafy, muszę wiedzieć, że ona w tej szafie jest. Następną tutaj rzeczą widzę, że jest czarna sukienka.
Czarna sukienka. Szczerze mówiąc, nie zgadzam się z tym. Nie rozumiem, okej, wiem, że to się mówi mała, mała czarna i że taka sukienka, no dobra, może pasuje do wszystkiego, ale nie zgadzam się z tym. Jeśli miałam, miałabym powiedzieć, czy mam czarną sukienkę, mam na pewno, ale czy się z tym zgadzam? Nie wiem. Szczerze mówiąc, e, uważam, że to jest tak e, czarna, mała czarna, to jest takie, takie... Uważam, że sukienka tak, oczywiście, że tak, ale to musi być taka sukienka, którą lubimy, którą znamy. To niekoniecznie musi być czarna. Każdy w czarnej sukience się dobrze czuje. No jeśli ja miałabym wybrać moją ulubioną sukienkę, to będzie tutaj oczywiście problem. <laughs> Myślę, że dużo z tych rzeczy zależy też od pory roku, ale taką sukienkę, którą założyłabym, na, którą mogę założyć przez cały rok, no to hmm, zastanowię się chwilę. Nic mi na myśl nie przychodzi, <laughs> nie przychodzi, jak mam, jak mam być szczera. To naprawdę ciężko, ciężko. Na ten moment, jak myślę o sukience, no oczywiście, że jeśli myślałabym o lecie, no to mam w głowie białą sukienkę, o czym notabene ostatnio mówiłam w, w filmie Mierzymy Kos, czyli że taka biała sukienka jest jakby zawsze, tak? Ale z latem zawsze fajna, ale jakby patrzeć na cały rok, no to zimą już takiej sukienki nie założymy, oczywiście, że nie, no. I jeśli myślę o sukience teraz, na dany moment, którą najbardziej lubię z mojej szafy i którą najczęściej noszę, no to już Wam pokazuję. No to jest to ta sukienka, jest to sukienka z Zary, dostałam ją od mojej teściowej i bardzo dziękuję. <laughs> I jest to moja jedna, myślę, z ulubionych sukienek i dostaję w niej całkiem sporo komplementów. A to dlatego, że zimą mogę ją założyć do grubszych rajstop, jak ją zresztą nosiłam też w tym roku. Natomiast to można założyć śmiało do trampek. Ona jest właśnie w takim rozkloszowanym tutaj stylu na dole, z delikatną falbanką, w mega modne różyczki. Oczywiście następną rzeczą, która przewijała się po prostu wszędzie, wszędzie, od A do Z, ona była wszędzie ta rzecz, no to jest biała koszula. I tutaj jestem ciekawa Waszej opinii, co myślicie o białej koszuli, bo Wam powiem, że tak, biała koszula, może jest to faktycznie basic, może jest to faktycznie rzecz, po którą, którą warto mieć w szafie, ale nie do końca uważam, że wszyscy po tą rzecz sięgają, po którą wszyscy zawsze będą sięgać i ona, i ona, no jest to rzecz, którą trzeba mieć w szafie, ale nie do końca uważam, że jest to rzecz, po którą każdy będzie sięgał, bo jednak trzeba ją wyprasować, jednak ona często jest brudna, <laughs> zwłaszcza tutaj od makijażu, po kilku razach ciężko jest to domyć i łatwo jest się pobrudzić. Czy ja wiem, czy ta biała koszula jest faktycznie takim must, must have'em w szafie? Uważam, że jest potrzebna koszula i fajnie jest mieć koszulę, ale żeby to była ulubiona koszula. I jeśli chodzi o moją białą koszulę, No to ja ją mam. Jest to marka D K N Y, nie wiem jak to się czyta, nigdy nie wiem jak to się czyta, Donkey czy jakoś tak. Koszula jest bardzo fajna, ale jak widzicie jest niewyprasowana. Raczej moje rzeczy ja prasuję prasownicą, jak wyciągam je po prostu z szafy. Bardzo rzadko sięgam po białą koszulę, naprawdę bardzo rzadko. W szkole też trzeba było nosić, czy właśnie na praktykach trzeba było nosić białe, białe koszule. I jest to rzecz, którą, po którą sięgam niechętnie i dlatego uważam, że nie jest ona w dziesięciu rzeczach, którą trzeba mieć w szafie. Uważam, że powinna być to koszula, ale koszula, którą lubimy. Jeśli chodzi o moją ulubioną, to jest to ta koszula. Jest to koszula taka, wiecie, przypominająca jedwab, lejąca koszula. Ona się nie gniecie. Ja nie wybierałabym w kolorze białej, tylko bardziej właśnie w swoim ulubionym kolorze, który raczej po prostu pasuje Wam do wszystkiego. Brązowa, niebieska, jeśli takie, takie kolory nosicie. To są też kolory, które w zależności od naszego stylu będą pasowały. Można ją też przemycić zarówno i na elegancko, i na sportowo, więc jakby jeśli chodzi o koszulę, to tak, ale nie białą koszulę. Dajcie mi oczywiście znać, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, to mnie bardzo tutaj ciekawi, bo jak wiecie, z koszulami, no to różnie. Następną rzeczą, którą warto mieć w swojej szafie, a przynajmniej tak, takie jest stwierdzenie, że warto, no to jest t-shirt. Porządny t-shirt z dobrej jakościowo bawełny. I ja mam t-shirty, są to t-shirty tego typu, które mam na sobie, czyli po prostu są to t-shirty z H M u, ale to są takie, wiecie, bardziej luźne t-shirty, takie, takie luźne, no takie przylegające do ciała, em, lekko elastyczne, takie basic, fajne, ale, ale jeśli chodzi o materiał, no to przykładowo są takie cienkie. To nie jest taki t-shirt, wiecie, taki grubszy, porządny, że on jakby już sam w sobie ten t-shirt nadaje takiej trochę elegancji, takiego trochę lepszego looku. I muszę przyznać, że ja nie miałam takiego t-shirtu do czasu, aż kupiłam ten t-shirt z Kosa w ostatnim mierzymy, który mówiłam, że sobie zostawię i on został. On tutaj jest, notabene wisi z tą marynarką <laughs> na jednym wieszaku. Muszę przyznać, że cieszę się, że go mam, bo zwłaszcza latem i wiosną brakowało mi takiego właśnie fajniej, fajniejszego gatunkowo t-shirtu i myślę, że tutaj zdecydowanie warto mieć w swojej szafie właśnie taki t-shirt. Następną rzeczą, którą według wielu źródeł warto mieć, to są to mokasyny. Nie uważam tak, mokasynów nie wrzuciłabym do swojej szafy jako must have, nie wrzuciłabym do rzeczy, które trzeba mieć w szafie, czy tam powinno się mieć w szafie, czy warto mieć w szafie. Mokasyny fajnie jest mieć, ale u mnie, w moim przypadku, nigdy nie byłyby to buty, po które ja bym sięgała zawsze. Po prostu wiem, ja już tak mam buty, po które sięgam zawsze, z którymi się zgodzę, bo również pojawiały się w wielu właśnie poradnikach. No to są to sneakersy.
Tak, tutaj zdecydowanie się zgodzę, że sneakersy tak, ale mokasyny, no nie wiem. No nie, nie, uważam, że nie. Ja na przykład jestem osobą, która bardzo rzadko nosi takie buty i ja jestem osobą, która bardzo często chodzi w sneakersach i w adidasach, to tak, ale e, <laughs> mokasynami totalnie się nie zgadzam. I jeśli chodzi o moje ulubione buty w mojej szafie, e, o sneakersy to już Wam pokazuję. Dałabym rady, ze wszystkich sił się starałam zdecydować na jedną parę, e, ale no nie ma takiej możliwości. <laughs> Nie mogę zdecydować się, które buty pokazać, więc pokażę dwie. Bez obydwu nie wyobrażam sobie mojej szafy. Przydałaby się tutaj trzecia para, ale jest schowana w kartonie i tak no nie chcę mi się tak do końca sięgać już z góry szafy. Jeśli chodzi właśnie o, o poradniki, wskazują na białe buty. Fakt, białe właśnie sneakersy są na pewno taką fajną opcją, bo jednak jest to kolor bezpieczny. Natomiast moim must have'em, który na pewno też do mojej garderoby pasuje, to są to sneakersy i są to sneakersy Nike Air Force, z, jak widać zresztą w stanie jakim są. Bardzo lubię. A drugimi butami są Balenciagi w odcieniu takim beżowo-brązowym. I są to moje ulubione dwie pary butów. Są moimi must have'ami w szafie, więc zaliczmy je do punktu białe sneakersy, <laughs> choć nie są białe, ale, no ale są sneakersami i bardzo je lubię i z tym się akurat zgadzam. Oczywiście must have'em totalnym w szafie jest sweter, sweter dobry gatunkowo. Muszę przyznać szczerze, że do mojego ostatniego mierzymy z Mormois nie miałam swetra dobrego jakościowo. Brakowało mi tego w szafie, tak, muszę przyznać. Cieszę się, że już go teraz mam, jednak nie mam go tutaj teraz przy sobie w szafie. I gdybym miała powiedzieć o właśnie swetrze, który do tej pory miałam, no to był to sweter, to był to ten sweter, to jest niestety akryl, ma on już chyba z pięć lat, to po niego sięgałam, ale... No, ale nie miałam do tej pory dobrego jakościowego swetra, a uważam, że naprawdę warto w takiej, w, w swojej szafie taki sweter mieć. Zerknę sobie jeszcze teraz, co mi się tam jeszcze przewijało. Oczywiście rzeczą, która się przewijała, to jest torebka, skórzana torebka. Zgadzam się, w stu procentach się zgadzam. Jedną torebkę nie ma opcji, nie zdecyduję się, żeby Wam pokazać w moich, <laughs> w moich, że tak powiem, e, trofeach <laughs> torebkowych. Nie ma jednej ulubionej. Naprawdę nie wiem, którą torebkę miałabym pokazać. Gdybym miała dorzucić jeszcze coś od siebie, co ja uważam, że jest, to jest warto w swojej szafie mieć, no to byłyby spodnie lejące, spodnie z materiału, z szerszą nogawką, czy nawet właśnie tak jak tutaj ja mam delikatnie zwężone w dół. Uważam, że to są spodnie, które muszą być w szafie, bo one pasują do wszystkiego zawsze i po prostu wszędzie. I tutaj No nie będę mówić o dresie, <laughs> ale jakby nie przewijało mi się to aż tak często na, e, mo, może czarne spodnie tak, e, ale już na przykład dres nie. A uważam, że dres, każdy w swojej szafie powinien mieć fajny dres i czasami po prostu taki dres się przydaje i uważam, że niektórym może nawet e, bardziej pasuje dres niż dżinsy, ale tu chodziło jakby o basiki, e, które warto mieć w szafie. Przymierzę te ubrania, które wyciągnęłam z szafy. Możecie zobaczyć, jak te ubrania będą wyglądały na mnie. Na to wychodzi, że się wpisałam w te rzeczy i że mam je w swojej szafie, no może poza tymi mokasynami, ale to już nie ze wszystkimi rzeczami się zgadzam, no to już jest jakby trochę inna strona medalu. Zobaczymy, czy te rzeczy będą ze sobą współgrały i czy te rzeczy będą ze sobą pasowały i ile stylówek uda mi się z tymi rzeczami zrobić. Czas na podsumowanie. Co tu dużo mówić? Widzieliście, ile mi się udało stworzyć stylizacji z tych rzeczy. Czy wszystko już ze sobą połączyłam, to nie wiem, bo zaczęłam nagrywać przy świetle dziennym, świetle dziennym i światło dzienne zaczyna mi się kończyć, a chciałam po prostu dokończyć ten film też w świetle dziennym. Mam nadzieję, że nie zapomniałam o jakimś połączeniu. Widzieliście, jak wyszły stylizacje.
Czy się zgadzam z tym, że te dziesięć rzeczy faktycznie muszą być w szafie? No myślę, że się zgadzam, myślę, że się zgadzam, bo jak sami widzieliście, idzie się pobawić tymi rzeczami. Są to basiki, które warto mieć w szafie. I no dokładne moje opinie słyszeliście już wcześniej, może co bym zmieniła, może co bym przemyciła, czego mi brakuje, a na co się nie zgadzam. To wszystko zależy też oczywiście od człowieka, to zależy od nas. No jeśli ktoś śmiga w mokasynach czy balerinach, no to musimy je mieć po prostu w szafie. Koniecznie dajcie mi znać, jak, jak podobał Wam się film, czy również macie wszystkie dziesięć rzeczy w swojej szafie, a może teraz polecicie i sprawdzicie, czy to macie też te rzeczy, a może sprawdzicie sobie jakiegoś innego razu. No, myślę, że fajnie jest mieć te rzeczy w swojej szafie. Idzie stworzyć, jak widzieliście, kilka różnych stylizacji przy tych kilku rzeczach i troszkę się pobawić, troszkę coś tam zmienić. Sama się przekonałam po tych stylizacjach, że warto jest mieć te rzeczy w swojej szafie. Przepraszam za niewyprasowaną białą koszulę, ale myślę, że nikomu, nikt się tutaj na mnie nie pogniewa. Nie wierzę, że wszyscy macie wyprasowane koszule. No, chyba że macie, chyba że macie, to oczywiście tutaj się zwracam honor. Może tylko ja jestem taka trochę niechlujna pod tym względem, ale nie wydaje mi się, ale, ale to nic. <laughs> Kochani, bardzo dziękuję, że ze mną byliście. Dawajcie znać, jak Wam się podobał film, która stylizacja wpadła Wam w oko, czy macie te dziesięć rzeczy, bardziej powtarzających się rzeczy, które po prostu widziałam, które warto mieć w szafie, które przewijają się naprawdę w wielu źródłach informacji i na YouTubie, i w internecie, i w artykułach modowych, więc jestem bardzo ciekawa, czy też macie takie dziesięć rzeczy w swojej szafie. Może macie coś innego, co jest Waszym basiciem. Poproszę o łapki w górę i subskrypcję. No i koniecznie dawajcie znać, jak to wygląda w Waszej szafie. A ja teraz Wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, dobrego wieczoru, pięknej nocy, w zależności o której porze dnia to oglądacie. E, Słońce zachodzi, ja uciekam i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do następnego!